Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na szybką eksplorację obiektu, któryśmy spotkali po drodze. Także cięcie i lecimy. No to dobra, jesteśmy na miejscu. I oto mamy właśnie taki garaż, warsztat. Na dzień dobry mamy fotel od samochodu, jakieś stare okna, no i Armagedon. Kupa wszystkiego. Dobra, najpierw sobie wejdziemy po schodach. Zobaczymy, co tam na górze jest. No mamy pełno regałów. Niestety na tych regałach już za wiele nie zostało. Jakiś sterownik. Tu kolejny jakiś sterownik. Tak mi się wydaje, nie wiem. I jak wiecie, to napiszcie, co to jest o miotła Babi Jagi. Babi Jaga zostawiła miotłę. Tak widać, że chyba na dobre zostało przeszabrowane. Totalne śmietnisko. Tu mamy jakieś bańki. No i na regałach pusto. Same kartony, pudełka jakieś. Dobra, idziemy zobaczyć dalej. O, tu ma jakieś piloty plus sterowniki. Może to od bram jest jakiś. Jak wiecie, od czego to jest, to w komentarzu napiszcie. Ciężko się przedostać przez ten Armagedon.
Tutaj widać parę płytek. Tam mamy jakieś drzwi. Jedne chyba stare, drugie nowe. Dalej się przedrzemy przez ten. No i widzicie, tu to kolejne. Jakaś wykładzina, choinka. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie na tą szafę. Zobaczcie, jakie dziury w podłodze. Tam nie będę wchodził. Pomimo, że ta szafa jest fajna, jak pewnie widzieliście na załączonych zdjęciach. Śliczne grawery. No ale no niestety zobaczcie. Dziury. Nie będę aż tak ryzykował, żeby tam przejść po tym śmietnisku. No ale szafa jest, jest kozak. Dobra, będziemy się schodzić na dół. Zobaczymy, tam są jeszcze fajne pomieszczenia, co w tych pomieszczeniach jest. Dobra, schodzimy na dół. No tutaj to jakieś chyba formy mamy. Jakby coś było odlewane. Jakieś płytki. Wszystko i nic tutaj jest. Zobaczcie, jaki stół. A tutaj kwietnik taki. Pamiętam, wieszało się, wkładało się kwiatka do środka i sobie tak wisiało. Przytwierdzony do sufitu. Mamy jeszcze jakiegoś półmanekina. A tak to zobaczcie. Dobra. Idziemy w kierunku tamtych pomieszczeń.
Tutaj mamy chyba kserokopiarkę. No zobaczcie, jaki fajny kosz wędlinowy. Te schody nawet mega solidne są, także spokojnie można wejść. Mamy jedno z pomieszczeń. Niestety zobaczcie, co się dzieje. Armagedon. Splądrowane doszczętnie. Nie wiem, co oni tutaj szukali, tak plądrując. Mamy kapselka. Lecimy dalej, mamy kolejne pomieszczenie. A tu chyba mini łazienka. A tam mamy drzwi zamknięte. I chyba ktoś sobie pomieszkuje. No a z drugiej strony było widać klucz.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy chyba kuchnię. No to by wychodziło, zobaczcie na to wszystko, co tutaj jest. Mamy kubeczki, mamy herbatkę, mamy jakieś tarki, talerzyki, mamy chlebak, talerze. Mi się wydaje, że to kuchnia była, ale patrzcie na te szafki z żółtym szkłem. No świetne, świetne, naprawdę piękne są. Tutaj jakaś drukarka leży. Piękny wazon, ale patrzcie tam. Lustro z komodą. No piękne. Mamy nową koszulę. No i kupa śmieci, no. Dobra, idziemy dalej jeszcze. Tu mamy taki magazynek. Gdzie wita nas wózek do wywożenia złomu. Ale tak ogólnie to zobaczcie, śmietnik. Wszystko powywalane. Zobaczcie, słoiki są przykręcone od dołu. Kto wie, dlaczego tak to było przykręcone? Moim zdaniem chyba po to, żeby było więcej miejsca, żeby było widać, co jest w środku.
A to to ja nie wiem, co to za urządzenie. Nie mam pojęcia. Tu ala takie biureczko zrobione. Jakiś mieszalnik to jest. Kurczę, nie wiem. Normalnie wstyd. Dobra. Lecimy dalej. Tu z tyłu jeszcze mamy taką szafkę na jakieś chemikalia. Dobra. To na tyle z tego miejsca, lecimy dalej. Ale chciałem tu jeszcze zobaczyć, bo tutaj takie resztki balkonowe, albo to odlewy były takie. Już tu produkowali takie odlewy. Wiatr daje cię niemiłosiernie. Widzicie, ile tego tu leży? Zobaczcie, tutaj też tutaj leży. Czy to było takie ogrodzenie po prostu tutaj? No trudno mi powiedzieć. Jest taki budynek i dużo rozmaitości. Ale teren piękny. Dzięki za obejrzenie i na razie, trzymajcie się. Do następnego. Zostaw tam jakiś ślad po sobie. No to cześć, trzymajcie się.